Z wojskowego punktu widzenia w powstaniu styczniowym nie mieliśmy żadnych szans na odniesienie zwycięstwa. Dlaczego? Ano z co najmniej trzech powodów. Powód pierwszy to liczebna przewaga wroga. Kiedy zaczęło się powstanie styczniowe, jak szacują historycy, wojska rosyjskie w Królestwie Polskim liczyły około stu tysięcy żołnierzy. Spiskowcy, którzy zaczęli walkę, to od sześciu do siedmiu tysięcy ludzi. Latem tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku, czyli wtedy, kiedy powstanie osiągnęło swoją kulminację, jak szacują historycy, oddziały powstańcze liczyły od dwudziestu pięciu, może nawet do trzydziestu pięciu tysięcy żołnierzy. Wojska rosyjskie wtedy w samym Królestwie Polskim liczyły około trzystu czterdziestu tysięcy. Potem liczebność oddziałów partyzanckich zaczęła spadać, a liczebność wojsk rosyjskich w dalszym ciągu rosła, przekraczając czterysta tysięcy. A mówimy tylko o Królestwie Polskim. Oznacza to, że przewaga wojsk rosyjskich liczebna nad powstańcami wynosiła kilka, a najczęściej kilkanaście razy. Szansa więc, że oddziały partyzanckie dziewięciokrotnie, dziesięciokrotnie czy kilkunastokrotnie mniej liczne od nieprzyjaciela odniosą sukces, była równa zeru. Ale to nie był jedyny problem. Oddziały rosyjskie miały przewagę w uzbrojeniu, miały większą siłę ognia. Kiedy zaczynało się powstanie, bardzo wielu powstańców nie miało broni palnej, a ta broń palna to często była broń myśliwska, a nie karabiny bojowe. Później uzbrojenie powstańców się poprawiło, ale i tak powstańcy nie mogli liczyć na taką ilość artylerii, jaką miała na przykład armia rosyjska. Więc pod względem uzbrojenia Rosjanie również mieli przewagę nad polskimi oddziałami. I była jeszcze kwestia trzecia. Większość powstańców styczniowych to byli amatorzy. Ludzie, którzy nigdy nie byli w wojsku. Ludzie, którzy szybko się uczyli. Dowódcy szkolili tych młodych ochotników. Działania wojenne były też taką przyspieszoną szkołą rzemiosła wojskowego. Ale nie zmienia to faktu, że z jednej strony mamy armię złożoną z ochotników pełnych zapału, ale często nieprzeszkolonych, często znikomej wartości bojowej. Z drugiej strony mamy bitną, regularną armię, dobrze dowodzoną i dobrze wyszkoloną. Nie znajdziemy takiego historyka wojskowości, który by widział jakąś szansę na militarny sukces powstania styczniowego. Oczywiście w powstaniu styczniowym popełniono wiele błędów. Można było pewne rzeczy zrobić lepiej.
Ale nawet gdybyśmy tych błędów nie popełnili, nawet gdyby wszyscy dowódcy powstańczy mieli geniusz Napoleona Bonaparte, to powstanie styczniowe mogłoby trwać dłużej. To powstanie styczniowe mogłoby zadać Rosjanom większe straty. Ale nie sposób sobie wyobrazić, żeby mogło zakończyć się innym rezultatem jak klęska. Chyba że ktoś by z zewnątrz powstańcom styczniowym pomógł. Ale do interwencji po stronie powstania styczniowego nigdy nie doszło. Ktoś się może w tym momencie oburzyć i powiedzieć, jak to? Jeżeli mudżahedini byli w stanie pokonać armię Związku Radzieckiego w Afganistanie, jeżeli oddziały Wietkongu były w stanie zmusić Amerykanów do wycofania się z Wietnamu Południowego, to dlaczego nie mogli tego dokonać Polacy w dziewiętnastym wieku? Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że Polska to nie Wietnam i nie Afganistan. Na obszarze objętym powstaniem jedyne góry to Góry Świętokrzyskie, bardziej z nazwy jak z ukształtowania terenu. Nie ma takich terenów górzystych, które mogą być oparciem dla partyzantów, jakie ma Afganistan czy Wietnam. A polskie lasy, nawet Puszcza Białowieska, to nie są lasy Wietnamu, stanowiące doskonałą kryjówkę dla oddziałów partyzanckich. Nie mamy więc w Polsce terenów tak sprzyjających działaniom partyzanckim, jakie ma Afganistan czy Wietnam. Po drugie, mudżahedini i Wietkong mieli silne wsparcie z zewnątrz. Mudżahedinom pomagał Pakistan i Stany Zjednoczone. Partyzantom Wietkongu Wietnam Północny i Związek Radziecki. Stamtąd szła broń, sprzęt, wsparcie. Powstańcom styczniowym nikt nie pomagał. I jeszcze kwestia trzecia. Zanim Amerykanie wycofali się z Wietnamu Południowego, zanim Armia Czerwona opuściła Afganistan, działania wojenne toczyły się przez wiele lat. Powstanie styczniowe było ostatnim powstaniem szlacheckim. Oczywiście w powstaniu styczniowym walczyła również niewielka ilość chłopów, walczyli mieszczanie, walczyła inteligencja. Ale nie zmienia to faktu, że tym trzonem powstania styczniowego były elity ówczesnego społeczeństwa polskiego. Że masy ludowe w większości były obojętne, a czasami wręcz wrogie. Więc ta baza społeczna dla walki partyzanckiej była bardzo ograniczona. Gdyby powstanie trwało długo, przy tej skali represji, która pewnie jeszcze by wzrosła, jaką rozpętali Rosjanie w czasie powstania styczniowego, mogłoby się okazać po pewnym czasie, że już nie ma kto walczyć, bo wszyscy albo zginęli, albo znaleźli się na Syberii. Powstanie styczniowe ogarnęło ziemię Królestwa Polskiego, tak zwane ziemie zabrane, czyli ziemie należące dzisiaj do Litwy, Białorusi, Ukrainy.
Jak szacuje historyk Stanisław Zieliński, w czasie powstania styczniowego stoczono tysiąc dwieście dwadzieścia osiem bitew i potyczek, z czego dziewięćset pięćdziesiąt sześć w Królestwie, dwieście trzydzieści siedem na Litwie i trzydzieści pięć na Rusi. Jak szacują historycy, przez szeregi powstańczych oddziałów przeszło do dwustu tysięcy ludzi. I ktoś może postawić pytanie, jak to? Przed chwilą mówiłem, że w takim kulminacyjnym momencie powstania mogło być w tych powstańczych oddziałach trzydzieści pięć tysięcy ludzi, a tu mówię o dwustu tysiącach. Trzeba mieć świadomość, że rzadko kto walczył w powstaniu styczniowym od początku do końca. Byli tacy, którzy zaczynali powstanie w styczniową noc tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. I to i samej nocy ginęli albo ginęli wkrótce potem. Byli tacy, którzy przyłączali się do powstania sześć miesięcy później, czy siedem miesięcy później. Powstanie styczniowe to są oddziały, których czas działania jest ograniczony. Bardzo często było tak, że po rozbiciu takiego oddziału przez Rosjan albo jego rozwiązaniu przez dowódcę, wielu żołnierzy wracało po prostu do domów. Wielu żołnierzy zniechęconych opuszczało granice zaboru rosyjskiego. Nieliczni szukali kolejnych oddziałów, aby kontynuować walkę. Tak więc była duża rotacja, duża zmienność uczestników powstania styczniowego. Od strony drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.